Zebra.
Fotelik rehabilitacyjny Zebra służy do wstępnej pionizacji dzieci w pozycji siedzącej oraz leżącej. Główną zasadą przy dopasowaniu urządzenia jest zapewnienie pacjentowi maksymalnego poczucia bezpieczeństwa. Nie należy wymuszać pozycji ciała dziecka, gdyż może to powodować dyskomfort i doprowadzić do powstania złej postawy.
Aby zmienić głębokość siedziska oraz kąt oparcia pleców, należy poluzować nakrętki, ustawić pożądaną głębokość siedzenia poprzez przesunięcie oparcia pleców do przodu lub wepchnięcie do tyłu i dokręcić nakrętki. Bardzo małe dzieci mogą siedzieć w foteliku z wyprostowanymi nogami. Wówczas należy ustawić największą głębokość siedzenia. Do regulacji kąta oparcia pleców wykorzystuje się te same pokrętła. Dwa pokrętła umożliwiają zmianę kąta pochylenia siedziska. Przy całkowitym rozłożeniu poduszki oparcia pleców i dopasowaniu kąta ustawienia siedziska można wygodnie ułożyć dziecko w pozycji leżącej. Długość pasa biodrowego oraz kamizelki reguluje się za pomocą szybkozłączek. Aby odpowiednio je dopasować, należy pociągnąć zapaski dociągające. Do regulacji wysokości zagłówka służą nakrętki. Należy je poluzować, ustawić wysokość według potrzeb i dokręcić. Szerokość zagłówka ustawia się za pomocą śruby, która umieszczona jest wewnątrz pokrowca. Aby ustawić szerokość poduszek, pelot bocznych, należy poluzować nakrętki znajdujące się z tyłu fotelika, dopasować poduszki do klatki piersiowej dziecka i dokręcić śruby. Jeżeli rehabilitant uzna, iż konieczny jest demontaż separatora kolan, należy całkowicie odkręcić nakrętkę i zdemontować separator. Kąt nachylenia podnóżków ustawia się pokrętłami. Każdy podnóżek można ustawić oddzielnie, w zależności od potrzeb dziecka. Kąt pochylenia podłokietnika można ustawić na dwa sposoby. Pierwszy – zmiana kąta pochylenia całego podłokietnika. Drugi – zmiana kąta pochylenia samego podparcia przedramienia. W wyposażeniu standardowym fotelika Zebra znajduje się stolik montowany do podłokietników. W wyposażeniu dodatkowym znajduje się stolik do terapii manualnej. Montażu stolika dokonujemy poprzez wsunięcie stolika w podłokietniki i zablokowanie go śrubami.